Siadajcie proszę jeszcze raz. Każdego z was, pielgrzymów, chcę przywitać. Tych, którzy jechali tak daleko z wybrzeża, jak i którzy bliżej są. Pozdrowić moich parafian, którzy też są tutaj. Widzę, jest to taki błogosławiony czas, kiedy jakaś reszta Izraela zbiera się, by mimo wszystko trwać w takiej pielgrzymce pokutnej, wynagradzającej, trwać kosztem nocy, by czuwać. Kiedy inni śpią, inni walczą, walczą duchowo. Właśnie o 3:00 będzie msza święta, bo to trzecia godzina w przeciwieństwie do godziny miłosierdzia jest godziną demonów i dlatego też o 3:00 będzie ta msza. A teraz parę słów do tych tekstów. To jest dobra nowina. Bóg dał prawo i przykazania i oświadczył, że będzie Bogiem, o ile będziemy chodzić Jego drogami. Myślę, że być Bogiem to znaczy być kimś, kto w sposób jedyny rozwiązuje problemy życiowe. To znaczy mieć Boga. Mieć kogoś, kto rozwiązuje moje problemy, bo kocha mnie, bo jest Bogiem Wszechmogącym, zna przeszłość i przyszłość i w pełni miłosierdzia tym, którzy Mu zaufają, rozwiązuje ich sprawy. Dzisiaj, gdyby tak spytać, co jest Bogiem dla świata, co rozwiązuje problemy ludzi, no to pierwsze to zdrówko jest. Wszyscy uważają, że zdrówko rozwiąże problemy, ale ono będzie tylko do czasu. I musi się posypać i posypie się. Innym problemem to są pieniążki. No ale trumna kieszeni nie ma. A jeżeli nie będzie co kupić, to i pieniążki nic nie pomogą. Pokazuje to sytuacja, kiedy ci uciekinierzy mówią, my dzięki mamy, ale nic nie można kupić. Być może, że do nas przyjdzie ta sprawa, że też tak się okaże, że pieniądze nic nie dadzą. Co daje? Bóg życie. I ci, którzy staną przy Panu Bogu mimo wszystko, licząc nie na to, co ludzkie, ale na to, co Boże. Dlatego mówi, ja będę waszym Bogiem, a wy wypełnijcie z całego serca to prawo, które nakazuje. Co się okazuje? Że nie jesteśmy w stanie. Dobrze jest tak powiedzieć, nie jestem w stanie.
10 przykazań wciąż nie jestem w stanie. Jestem recydywistą grzechowym. Wciąż te same sprawy i to walka duchowa trwa, bo wciąż walczysz z brudem, ale w czystym chodzisz. Walczysz z chwastami, ale coś urośnie. Walczysz z grzechem, ale przyjmujesz Jezusa, świętego Boga. Staje się mieszkaniem. Niesiesz Jezusa światu jak Maryja. Dlatego to Jezus w tą historię, kiedy Izrael nie był w stanie przykazań i prawa wypełnić, On wszedł w tą historię. I On wypełnił prawo. Bo my jesteśmy wciąż jak ci, którzy wyrwani spod władzy demonów, spod władzy nie faraona, ale diabła, nie z Egiptu, ale z ciemności grzechu. Przez chrzest zostaliśmy przeprowadzeni przez śmierć, by się narodzić do życia nowego, jak ci przez Morze Czerwone. Idziemy przez pustynię, jak tamci szli i wciąż szemrzemy. Nie ma chleba, nie ta kondycja, nie taka łazienka, nie taki samochód. Wciąż nam brakuje. Wciąż mamy swoich bogów, które rozwiązują nasze problemy. Co jest najważniejsza? Rozrywka, wakacje, święty spokój. 100 tysięcy takich bogów różnych jest. Czemu się ludzie kłaniają? Telewizorowi, aparatowi, smartfonowi, wszystkim innym tym badziewnym rzeczom. Jak gdyby one cokolwiek znaczyły. Wystarczy, że prądu braknie i to wszystko do niczego się nie przyda. Nie akceptujemy własnej historii. Tak jak Żydzi na pustyni wciąż szemrali. Po co ta pustynia? Czemu musimy stać? Czemu iść? Czemu nie ma wody? Czemu nie ma mięsa, jedzenia? W tą historię wszedł Jezus, to On zwyciężył pokusę chleba. Powiedział, życie zależy od Boga. Pokusę bożków, powiedział, tylko Bogu się kłaniał będziesz. Pokusę nieakceptacji własnej historii, własnego życia. Duch wziął Jezusa na szczyt świątyni i pokazał mu, przecież skoczysz. Aniołowie cię poniosą. Po co masz być Mesjaszem cierpienia? Po co cię mają krzyżować? Przecież możesz zbawić inaczej. Jesteś Bogiem Wszechmogącym. I dlatego przychodzimy to, by przyjąć to słowo z Ewangelii. Miłujcie nieprzyjaciół, módlcie się za tych, którzy prześladują. Jedynym nieprzyjacielem w Biblii, w języku Biblii jest diabeł. A człowiek jest biedaczkiem, który otumaniony przez demona, prowadzony przez szatana, jak wielu tych, którzy przelali miliony krwi. Przecież wiadomo, kim byli ci ludzie i komu służyli, z kim mieli umowę. I ten świat wielkich możnych też jest prowadzony na sznurku przez demoniczne pomysły.
I dlatego chcemy przyjąć słowo i powiedzieć tak. Ty, Panie, masz rację, mówiąc trudne te słowa, by nie mówić fałszywie, by nie wyśmiewać, by nie oceniać, zostawić sąd Panu Bogu. Ty masz rację, a drugie to niech mi się stanie. Ja wiem, że ja nie potrafię tego zrobić, ale wierzę, że Duch Święty, dany nam od Ojca i Syna, dar, ten duch miłości, jaka funkcjonuje w osobach Boga, jest w stanie rozlać się w sercach naszych i uzdolnić nas, biedaczków, do tego, co jest niemożliwe. Bo chrześcijaństwo, oddać życie za drugiego, to jest niemożliwe. Każdy z nas jest egoistą, każdy się boi. Ale to właśnie świadectwa wielkich męczenników, wielkich Polaków, Popiełuszko i inni pokazują, że to Bóg daje odwagę i Bóg daje pokój życia. Chodzi o to, żeby w tej Jerozolimie, w tej Sodomie, jakim jest świat dzisiejszy, było tych 10. Po to, żeby świat ocalał. I dlatego wasza pielgrzymka pokutna z trudem wielogodzinnej jazdy z wybrzeża, noc tutaj spędzona, jest takim dobrym znakiem. Chciałbym, żeby on się rozlewał. Rozlewał na okolice, na Polskę, na świat. Dla Pana Boga nie ma odległości i przeszkód. Wystarczy, że jakaś mała iskierka, taka jak ty, może ktoś powie, kim ja jestem. Nic nie szkodzi. Małą iskierką. Już wielka była. Tą wielką iskierką to jest Jan Paweł II, wielki, a teraz potrzeba takich małych, śmieciowych iskierek, które zapalą. Dlatego chciałbym jeszcze teraz na moment zaprosić takie dwie iskierki. Chciałem coś powiedzieć. Obiecuję, że nie będzie długo. Oczywiście byłoby lepiej nie z pulpitu, ale że rejestrujemy to wszystko, więc przepisy się nie złamią. Stań sobie tutaj, tylko nie będzie nagrywane wyraźnie, wiesz? Może tutaj chodź jednak. Tu, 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 tu. Przepisy przepisami, ale chodzi o to, że stań sobie tutaj i mów, co chciałaś powiedzieć. I powiedz, jak masz na imię. Nie za blisko, spokojnie, jest wszystko.
Dobrze, <laughs> okej. Szczęść Boże, ja nazywam się Sandra Klas i właśnie przyjechaliśmy pielgrzymką z Trójmiasta, więc ja chciałabym złożyć świadectwo tutaj mojego oddania mojego nałogu Maryi, więc tym nałogiem było palenie tytoniu, więc jeszcze przed ciążą paliłam i jakoś nie wydawało to się dla mnie Złe. Nie traktowałam to jako nauk, tylko jako coś, co jest akceptowane jeszcze przez Boga. Natomiast zaszłam w ciąży, więc przestałam palić. Po ciąży znowu zaczęłam palić, dlatego że straciliśmy swojego syna, więc jakoś chyba chciałam pogłębić się znowu w czymś. No i pewnego razu zadzwoniła do mnie Ola, że jest pielgrzymka do Burzyna, jest to polskie Medjugorje. I tam zaprasza nas Maryja. Pomyślałam, no kurczę, nie wiem po co mam tam jechać, ale pojadę, bo ufam,
Nie za blisko, wiesz?
Maryi, Bogu. No i pojechałam. I tam już w drodze z tyłu głowy miałam, żeby może zostawić to palenie, dlatego że potem się źle czułam, miałam wyrzuty sumienia, jak przyjmowałam komunię, już coś tam zaczęło mi w sercu kiełkować. Była tam męka pańska, pamiętam. I już była to końcówka męki pańskiej i się trochę denerwowałam, że no nic nie czuję, nie czuję żadnej iskierki w moim sercu, że mogę coś zmienić. Poszłam na przerwę i poczułam potrzebę zostawienia paczki fajek, którą kupiłam właśnie przy ołtarzu, ale nie wiedziałam, czy mogę to zrobić, więc spytałam jeszcze księdza i Oli, którzy na to zezwolili, więc pamiętam, była to ostatnia, bo przedostatnia godzina męki pańskiej, która bardzo mnie poruszyła, bo była to właśnie pożegnanie Maryi ze swoim synem. Postanowiłam podejść blisko do ołtarza, jakieś miałam takie poczucie, uklęknąć i uklękłam, modliłam się, żeby Bóg pomógł mi zostawić te papierosy tu przy ołtarzu, bo wiem, że jak je wezmę do domu, to znowu zacznę palić. I powiem Wam szczerze, było to dla mnie bardzo ciężkie przeżycie. Kiedy zaczęłam się modlić, bardzo mocno modlić w ciszy, takiej, przyszedł do mnie bardzo mocny ból płuc. Czułam, że się dusiłam, zaczął boleć mnie brzuch. Zaczęłam prosić Mojego anioła, właśnie syna Stasia, żeby mi pomógł, potem Maryję i właściwie wszystkich świętych, którzy przyszli mi do głowy, bo ciągle sobie powtarzam, że po prostu nie dam rady sama zostawić tego nałogu. Trwało to bardzo długo, bo trwało to chyba pół godziny, aż do mszy świętej. Ból, który rozrywał moje płuca. Wtedy dopiero zdałam sobie sprawę, jaki to jest nałóg. Pojawiły się też wyrzuty sumienia, jak mogłam z takim nałogiem przyjmować komunię świętą, więc zaraz po tych myślach postanowiłam zostawić tą paczkę papierosów i bardzo mocno płakałam po tym, bo czułam taką ulgę, czułam takie uwolnienie, czułam, że Maryja jest przy mnie, że mnie przytula, takie jakby byłabym przykryta jej płaszczem. Czułam się bardzo uwolniona. Zaraz potem wyszłam na dwór z tych emocji, żeby ochłonąć. I moje ręce, bo tego samego dnia jeszcze paliłam przed męką pańską, zaczęły bardzo brzydko pachnieć. Tak mnie to obrzydziło, że od tego czasu nie palę właśnie papierosów. Wiadomo, zdarzyło mi się to 2-3 razy, żeby spróbować, czy na pewno nie chcę do tego wrócić, ale nie, nadal ten smród, że tak powiem, został, więc po to tu jestem. Chciałabym dać właśnie takie świadectwo, że no Bóg czasem nam daje to, o co my nawet nie prosimy. Chwała Panu.
To nie za długo, nie?
No, krótko.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mam na imię Krysia. Chciałam powiedzieć, że odkąd odkryłam, że sakrament małżeństwa ma taką moc jak sakrament kapłaństwa, ja zaczęłam prosić Pana Jezusa także za moim mężem. Mój mąż ma bardzo dużo chorób. I zawsze jak się coś działo, ja zawsze mówiłam: Jezu, ratuj. I nim ja byłam w Burzynie na adoracji nocnej przy Najświętszym Sakramencie, to wtedy ja już miałam praktykę. I tak samo wtedy poprosiłam Pana Jezusa. Ja mówię: Panie Jezu, ja Cię proszę, w imię naszego małżeństwa, w imię sakramentu małżeństwa. Ja kocham mojego męża, ale on ma tyle chorób, tyle już mu zabrałeś, ale proszę Cię. I tak prosiłam całym sercem. Ja nigdy nie wiem, o co prosić, bo przecież Pan Jezus wie, ile tam tego jest wszystkiego.
Kiedy kapłan miał modlitwę o uzdrowienie, wziął Najświętszy Sakrament i chodzi z Panem Jezusem po świątyni. Pan Jezus był na drugiej stronie, po przeciwnej. Ja dostałam dar płaczu. Ja już wtedy wiedziałam, że Pan Jezus mnie pomógł, że mi pomoże. Myśmy przyjechali, nie pamiętam, chyba nad ranem do domu, czy koło 10. I się pytam mojego męża, jak on się czuje. A on mówi, wiesz co, wczoraj w nocy, gdzieś w 12 godzinie, mi się śniło, że ty stoisz nade mną i mnie błogosławisz. Wszystko, ja mu mówiłam wtedy, że ja się za nim modliłam i ten. Poniedziałek poszedł do pracy, przychodzi z pracy, on mówi, jak mnie boli ręka, ja nie mogę utrzymać kierownicy. Co ty tam mi robiłaś? Co to ty się modliłaś? I tak go bolała przez 2 dni. A ta ręka dlatego go bolała, bo on miał kiedyś, no nie wiem jak to nazwać, mu tam się ropiło, miał taką bardzo duży, taką narość, wrzód. I on to sobie tam niechcąco jakoś przeciął. I mu się zawsze psuła krew. I ciągle było z tą krwią. I przez to i z nosa mu krew leciała. I tak ciągle przez to. A od tego czasu krew mu zaczęła się sama naprawiać. Lekarz mówi, to się samo reguluje. Na tym chciałam poprzestać i zaznaczyć, że jeszcze będę prosić, bo jeszcze mam o co prosić Pana Jezusa, jeśli chodzi o mojego męża. Bardzo dziękuję. Chwała Panu.
A ja wierzę, że dzisiaj też niektórzy wrócą i powiedzą w następnym spotkaniu, co Pan Jezus przez wstawiennictwo Maryi zrobił, bo robi. Coraz więcej jest tych świadectw i ojciec Andrzej, i inni, którzy słyszą, jak mało wiary potrzeba, żeby wielki cud był zrobiony, ale ono musi być, inaczej to nie zadziała. Dlatego zanieśmy teraz nasze prośby i błagania.